Hej słodziaki, a dzisiaj najnowszy dodatek Toca Boca, dokładnie! Zobaczymy, co to takiego jest i czy było warto kupienia, a więc zaczynamy. A, i moja kitkowa, znaczy w sumie kitka, opaska na rękę jest w naszym sklepie sklep muffinki.pl, pokaż swoją. No to zaczynamy.
Hejka, zapraszam Was do nowego dodatku, właśnie go kupiłam. I widzicie, ile tam jest czadowych rzeczy. Naprawdę, ja jak widziałam u Kitka odcinek, to po prostu stwierdziłam, że trzeba urządzić to u mnie. Trzeba urządzić u mnie i się mega cieszę, że jest wreszcie darmowy domek.
Trzeba obejrzeć odcinek Kitka.
Darmowy domek, co ja powiedziałam? Nowy domek, najważniejszy nowy domek. Co prawda już u mnie nie ma zbytnio miejsca, ale to może w takim razie tutaj sobie zrobimy ten domek. No i oczywiście poproszę ten nowy. Gdzie jest ten nowy? Ten! On wygląda jak dosłownie ten zegarek taki, co był też dostępny w toce, nie uważacie? Budujemy go tutaj. Wydaje mi się, że będzie idealnie tutaj pasował. I wchodzimy. Zrobimy tam wesele. Co prawda nie muffinki i Kitka, ale muffinka dostała zlecenie zrobić najsłodsze wesele ever właśnie na plaży. Na morzu. Nie, wiem, to będzie wesele dla syren. Zrobimy wesele dla syren właśnie dzięki temu tutaj.
Wiem, skąd wziąć syreny.
Skąd?
Musisz lecieć do marketu i na drugie piętro wejść, ustawić dobrze kwiatki i tam wziąć stroje syren.
No? Zaraz mi pokażesz w takim razie.
Dobra.
Zrobimy tutaj imprezkę i może zaczniemy od tego, że właśnie wypadałoby... No wiecie co, ogólnie w tym dodatku są naprawdę rewelacyjne rzeczy. Dlatego naszą wannę postawimy tutaj. Ona będzie tak pięknie tutaj uroczo wyglądać. Po co mi ta wanna? Uroczo wyglądać, no bo przecież goście też muszą tutaj właśnie miło spędzić czas, więc wiecie, wanna, znaczy ogólnie łazienka musi być ładna i zobaczcie, jak to wszystko można ładnie zakomponować. Te lustra nowe są po prostu przepiękne. Można je obok siebie ustawić, albo można je obrócić, żeby były właśnie w drugą stronę, ale zostawię je tak. O, wyglądają czadowo i do tego właśnie taka umywaleczka i przyda się jeszcze tu jakiś kwiatuszek weselny, żeby to wszystko pięknie tutaj wyglądało. Czy są jakieś nowe... <gasps> Są! Wow, wow! Ale to będzie wszystko piękne. Nie uważasz, Kitek? Wiem, że po prostu jesteś tym zafascynowany.
Nie no, ten dodatek jest jeden z najlepszych, w sensie chodzi mi o ten domek.
Tak. Napiszcie mi koniecznie, jaki jest wasz ulubiony dodatek, bo mój chyba właśnie awansował ten. Serio, on jest dopiero chwilkę, ale... Dobra, tutaj będzie...
Znaczy tutaj minus, że nie ma takich dwóch pięter. Ja miałem nadzieję, że to są dwa piętra. Ktoś mnie kiedyś oszukał i napisał, że będą trzy piętra.
A może to gdzieś indziej miało być?
No możliwe.
Ja właśnie zastanawiam, jak to wszystko zakomponować. Sądzę, że tutaj będzie tort na pewno na tym weselny. A to nie, tego nie potrzebuję. Tort będzie na tym, jakieś ognisko na pewno się później zrobi, więc też tutaj położymy. Mnóstwo balonów oczywiście musi być i te girlandy. To jest w ogóle śmieszne, bo one nie są w tym momencie przyczepione do żadnego sufitu, więc to jest dziwne, ale nie czepiajmy się szczegółów. Uważam, że i tak będą tutaj ślicznie wyglądać. Jeszcze mogłam w sumie na zmianę z tymi można dać. O, ej, ładnie to wygląda teraz. Nawet jakby je na siebie nałożyć. Ej, na siebie. O, patrzcie, tak. I do tego tak. Nie no, ej, to będzie ładne. Ja. Dajcie mi koniecznie znać, czy wolicie takie odcinki, jak moja muffinka robi coś urządza, czy właśnie jak coś urządza. <laughs>
Ja nie mogę, mistrzostwo. Pinka, ile mam czekać jeszcze na ten ślub?
No bo ja stwierdziłam, że to musi być naprawdę ładnie zrobione, więc to zrobimy w całości tak. Mnóstwo damy tutaj, właśnie, czy tutaj są jakieś oświetlenie inne? Nie, to jest tylko coś takiego.
Jest dużo oświetleń.
Ale patrz, nawet o, w ten sposób te meduzy jakby pływały.
No tak, ale weź jeszcze tę lampę. Palmę weź.
Palmę?
A wiesz, że możesz zerwać kokosa?
Ale to wtedy czemu?
No kokosa możesz zerwać.
No i co mi to da? Ej, palma brzydka.
Będziesz miała kokosa.
Wow, ale sądzę, że ta lampa będzie lepsza, Kitek, wiesz? Ta jest taka bardziej morska.
Nie, ja bym postawił te lampy takie, co są z bąbelkami. Tu byś...
Chodzi ci o to?
O, jasne.
<gasps> Masz rację! To ją damy, czekaj, do łazienki, żeby tam gdzieś tam zajęła miejsce po prostu.
Oj. I ty chcesz organizować wesele. I pokazać ci coś, pokazać ci coś.
No.
Trik. Podobno w tej muszli tutaj, weź odstaw to. I w tej muszli ktoś mi napisał, że są pierścionki. Ale chyba to nie chodziło o to, tylko to takie coś w dodatku. Nie, nie ma.
No, chyba o tą w dodatku chodziło.
Bo w tej dodatku są.
Ale pierścionki się też przydadzą, ale jeszcze nie teraz, Kitek. Teraz najpierw trzeba tu skończyć całe to miejsce. Oczywiście tutaj trzeba jeszcze dać jakiś gościnny pokój właśnie. Wow, patrz, na tym będą gości siedzieć weselni.
I spadną jeszcze, no.
Nie, no czemu mają spaść?
Super pomysł, Muffinka.
Będą niby tak pływać trochę, nie uważasz?
Pływać.
No tak, no bo każdy będzie na innej wysokości.
Pływać w powietrzu.
Pływać w powietrzu, no wiesz co, Kitek, ty się zawsze śmiesz.
A co dostaną do jedzonka?
To jedzą.
A, czyli jedzonka najważniejszego nie przygotowałaś, a impreza już za chwilę.
No, pospieszę się, obiecuję. To wiesz co, jednak usuniemy trochę tych siedzeń, bo mi tutaj troszeczkę miejscowo się nie zmieści.
<laughs>
Ale sądzę, że to będzie i tak ślicznie tutaj. Patrz, jeszcze coś takiego mamy, ja nie wiem. A, to jest na dwór, tutaj mamy z tym dodatkiem nawet coś takiego, z czym możemy usiąść.
Ale tam są takie stoły wesele ładne.
Chodzi, no te wzięłam już.
Ono?
Wzięłam jeszcze, w ogóle ten jest piękny do tworzenia jakichś innych rzeczy typu McDonaldy, Starbucksy, na pewno mi się przyda, ale to nie dzisiaj. Tu na pewno dajemy lemoniadkę, bo ta lemoniadka to jest po prostu cudo na każdej imprezie.
Tort. Pamiętaj o torcie.
Tort, właśnie, ale nie, tort będzie tutaj. Będzie ładniej tutaj wyglądał, mi się wydaje. Tylko potrzebuję tutaj okrągłego stolika, już nie z tego dodatku weźmiemy, do jakiegoś innego, coś takiego może? Nie, to jest brzydkie. Coś ładniejszego chciałam. Mamy z tym problem. Wiem, jeszcze w tych szafeczkach takich nocnych to może być coś ładnego. Tutaj mamy krewetkę. To wygląda troszeczkę jak takie do ślubu, taki konfesjonał, nie wiem.
Co?
No to nie.
To jest tak jak ksiądz stoi z książką.
No, właśnie o tym mówię, nie wiem jak to nazwać. Ej, wiesz, że na tym nie mogę położyć tego stolika?
Stojaczek.
Czemu ja na tym nie mogę położyć? Ja serio chciałam, żeby tutaj stał tort. A ten stojaczek? Nic tu nie wejdzie na to. No to po co mi w to w takim razie? To tylko można brać ślub przy tym, no to pff. Dobra, zaraz to wszystko ogarnę. Naprawdę jest dużo fajnych rzeczy, bardzo mi się ten dodatek podoba. Czy mamy coś w półeczkach? W półeczkach mamy fioletowe półeczki, które na pewno tutaj mi się przydadzą. Do właśnie jakichś takich słodkości zrobienia. Może trochę większe, żeby więcej rzeczy się zmieściło, ale na pewno będą tutaj takie jedzeniowe typowo rzeczy. Mnóstwo muffinek, może nadmorskie muffinki, w końcu to jest przyjęcie dla syren. Tak, będzie pięknie. Teraz by wypadało dać jakieś jedzonko tutaj. Patrz, na przykład cała półka deserów. To już będzie taka trochę kawiarnia muffinki połączona z weselnym jedzonkiem.
Muffinka wreszcie dostała awans i zaczęła jeździć po weselach i robić ludziom jedzonko na wesele. W kawiarni!
Kitka.
Nie no, Kitek ma swoją pizzerię.
Ale ja bym chciał mieć też kawiarnię. Dlaczego nie mogę mieć kawiarni?
Tu będzie jednak ten tort, ponieważ no na dworze chyba nie damy rady. Chociaż bardziej by mi się podobało, żeby tort był na takim latającym osobnym. Na czymś takim. Chyba by to lepiej wyglądało, nie uważasz, Kitek? A tu by były tylko jakieś napoje i szklaneczki. Chyba właśnie dzięki temu tak to zrobię. I jeszcze patrz, kubki są nawet w kształcie muszli i kubki mają wreszcie podkładki w Toca Boca. I można je tak umiejscowić. I są w sumie bardziej na herbatkę, więc też położymy jakiś serwis herbatkowy, czy może jakiś ekspres do herbaty. Przecież syreny piją herbatkę, czy tylko lemoniadę? Kitek, syreny piją herbatkę?
Co, nie mam zielonego pojęcia, syreny na pewno jedzą ciasto.
<gasps> Masz rację, syrenie ciasto, w ogóle ja nie wiem, czy wiecie, ale dzięki temu, że wszedł nowy dodatek, jest nowy przepis na ciasto. Bierzecie sobie tą małżę tutaj, no i bierzecie sobie standardowo cukier, tak jak przy robieniu ciasta normalnego. I powstaje nam właśnie ten tort, tort muszelkowy, tort syreni, nie, syreni to był w sumie inny, więc to jest tort muszelkowy. To jest naprawdę fajne, że dzięki temu mamy nowy przepis, bo kupiliśmy nowy dodatek. Tutaj jeszcze, wiecie, tu są jeszcze kieliszki, więc jednak kubeczki damy troszeczkę półkę wyżej, a kieliszki tutaj. Dajcie mi chwilę, ja tu wszystko poukładam i zaraz wracamy. Wszystko już jest gotowe, pozapalałam tutaj już wszyściutko, naszykowałam tu już całe wesele. Moja cukiernia myślałam, że nie wyrobi, ale zobaczcie, ile tu mamy deserów lodowych, mamy tu szejki, nawet jest team arbuzik oraz jednorożcowe ciasto. Mało tego, mamy tutaj oczywiście tort weselny, muszelkowy, lemoniadę, szampon i oczywiście jeszcze więcej napoi. Tutaj mamy miejsce beauty dla naszej panny młodej, po którą zaraz pójdziemy. Tu miejsce takiego relaksu chwilkę, żeby się nie stresowała. No i oczywiście piękna łazienka, w której przy okazji sobie weźmie kąpiel przed weselem, żeby się nie musiała też stresować i się tym po prostu odstresuje. I teraz Kitek, gdzie ja mam znaleźć syrenę?
Syrenę, no musisz lecieć do tego supermarketu, tak?
Supermarketu.
Tak, na drugie piętro z tego co pamiętam.
Powiedz, że tu, shopping mall, na drugie piętro.
Tak. Nie pamiętam czy drugie, czy to było pierwsze, ale raczej drugie.
Okej.
Lecisz full lewo, lewo, a nie, nie tu, o, pomyliłem się, czyli jednak to stop, to będzie trzecie piętro.
Okej, już lecimy. Zobaczymy, czy faktycznie Kitek miał rację.
No mogłem się pomylić jeszcze.
Uwaga, na full lewo. Jedzenie, Kitek.
Nie, to nie tu, przepraszam.
Na pierwsze, ale wiesz co, wydaje mi się, że pomyliłeś dodatki.
<gasps> Ja się pomyliłem dodatki, to nie, to jest watermelon.
No nie, no to mów, czekaj.
No tak, no bo ja mówiłem, że watermelon.
Tak, Kitek. Dobra, no to szybko lecimy tam i czekaj, musimy wybrać w ogóle kogoś na naszą pannę młodą. Czy będziemy mieć w ogóle jakiegoś chętnego ochotnika może? Na które piętro?
Drugie.
Na drugie? No skoro mówisz, że drugie, no to ci tym razem zaufam.
Teraz lecimy szybko na lewą stronę. A, już braliśmy to. Leć w prawą teraz. Już tu, już wyjmowałeś stąd. Prawo, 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 prawo. I tu masz schowane, tu, w rogu. Już jest otworzone.
<gasps> Strój syreny, dobra, mamy tutaj ochotnika, to będzie naszym ochotnikiem.
I nawet dla małych dzieci są. <gasps> Małą muffinkę zrób w małą syrenę.
Tak, myślisz?
No.
Czekaj, gdzie jest moja mała muffinka?
Gdzie jest? O, jest Bobo muffinka.
O, tu jest! No to Bobo muffinka zostanie Bobą syreną, potrzymaj ją. Do tego weźmiemy sobie w takim razie, wiem, elegancką muffinę sobie może weźmiemy. Czekajcie, tu jest nasza elegancka muffina, ona zostanie syreną. Natomiast panem młodym zostanie...
No weź już kitka.
No nie, no dobra, no to Kitka dajemy. Kitek, zostaniesz tak na dzisiaj. Nasza mała muffinka będzie miała ten ogonek. O, jak ślicznie! Nasza panna młoda... Kitek będzie miał może ten zielony, a nasza panna młoda będzie miała oczywiście różowy. I lecimy zaprowadzić naszą parę młodą przed ołtarz. Ja będę księdzem, by nie było.
Co?
Udzielę tego ślubu.
To ja będę...
Muffinka udzieli muffince. Czy to nie jest trochę dziwne?
Bobo Muffinka będzie udzielać ślubu.
Okej, to jest genialne, Kitek, serio. Okej, więc wołamy tutaj wszystkich i odpalamy nasze wesele, czy jak to tam nazwać? Panna młoda, pan młody, dum, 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 dum.
Czyli jednak bierzemy ten ślub.
No dobra, ale to nie jest oficjalnie, bo nie było zaręczyn. No i gdzie jest pozostali? Ej, i tutaj będą w takim razie, nie?
Gdzie masz Bobo Muffinkę?
Bobo Muffinko? Ktoś ją trzymał, to może dlatego.
Halo?
Nie róbcie mi tego, błagam.
Tak, ten taki ten ją trzymał.
Halo, Bobo Muffinko, wracaj do mnie.
Nie no, weź ty w stworzonych, ostatnia zakładka i tutaj szukaj.
Czekaj, zaraz nie panikuj. Bobo Muffinko, chodź do nas. Tu ja cię kręcę. No dobra, to będzie w takim razie...
Twój wychowawca.
Tak, to jest mój wychowawca.
Wychowawca Bobo Muffinki.
Bobo Muffinko, proszę cię pójść tam dalej. Właśnie to jest problem, żeby tam pójść. No to ona stanie sobie z boku. I słuchajcie, tutaj mamy obrączki w tej muszelce, która, o, się pięknie otworzyła. Zapada noc, ponieważ to będzie taka nocna impreza i zobaczcie wszystko, jak tutaj pięknie świeci. Jest to przepiękne, muffinka.
Co tu robi Muffinka?
Jest to przepiękne i ja jestem zachwycona, bo Muffinka tutaj zaczyna robić ślub, a ja mam nadzieję, że Wam się podobało takie wyprawianie czyjegoś ślubu w takim dodatku. Koniecznie napiszcie, jak Wam się ten dodatek podoba, bo jestem nim oczarowana, bardzo jest ładny. Mało tego, moją jedną z ulubionych rzeczy to są te zasłony w tym dodatku, są prześliczne. I ten tort też jest sztosem, ponieważ nie dość, że mogę sama go zrobić, jakby nie starczyło na imprezie nam tego tortu. Właśnie tej lodówki nie wzięłam jeszcze muszelkowej, to ją wyjmę, żeby później podawać jakieś schłodzone jedzonka. Ale właśnie dzięki temu, że możemy sami robić ten tort, to uważam, że to jest mega rozmaicony dodatek i patrzcie, jak on się fajny kroi i takie fajne, patrz, różne nawet muszelki są na tym dawane.
Mhm.
Mam nadzieję, że Wam się podobało, koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!